Kamera przede wszystkim pochwytuje światło i to właśnie praca ze światłem jest tą ogromną częścią pracy filmowca. Z tego powodu wraz z firmą GODOX zorganizowaliśmy wykład na temat oświetlenia filmowego w ramach eventu Ekspozycja dwa tysiące dwadzieścia pięć w Krakowie. Pokazałem, jakie są najczęściej popełniane błędy, jak pracować ze światłem miękkim, a jak ze światłem twardym, jak stosować zmienną temperaturę barwową światła. Pokazałem, jak pracować z kolorem, gdzie ten kolor najlepiej się odkłada, jak uzyskiwać kontrasty, jak zyskiwać separację tematu od tła. Rozmawialiśmy o świeceniu schematycznym i nieschematycznym. Ogromny zakres tematyczny, bo ze światłem jesteśmy w stanie zrobić naprawdę dużo. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani filmowaniem w jakimkolwiek zakresie, to zapraszam Was na nasze kursy na offmaster kropka p l. Znajdziecie tam tematy dotyczące zarówno reżyserii, sztuki operatorskiej, aktorstwa czy postprodukcji. Koniecznie sprawdźcie, zapraszam Was i do zobaczenia.